30 stycznia na hali przy ulicy Nowowiejskiej 37B odbył się mecz 16. kolejki drugiej ligi PZPS pomiędzy Bluesoft Mazovia Warszawa a Łaskovią Łask. W pierwszej rundzie to Mazovia gościła na obiektach Łaskovii, przegrywając z Łaskowią 2-3. Tym razem losy meczu potoczyły się inaczej. To Mazovia triumfowała w wielkim stylu 3-0. Pierwszy set to świetna gra naszych gospodyń. Wynik zaskakujący 25-20. Uwinęliśmy się w tym secie w niecałe 15 minut. Na boisku za miejsce Barbary Sokolińskiej widzimy Anetę Pietrzyńską, która świetnie spisywała się w polu zagrywki oraz w ataku. Drugi set to nadal kontrolowana gra przez gospodynię. Łaskovia początkowo próbowała podjąć walkę, jednak świetne bloki naszej środkowej Agnieszki Banasiak oraz bardzo dobra zagrywka i gra w polu Małgorzaty Ruszel nie pozwoliła na zdobycie przewagi przez drużynę przyjezdnych. Drugi set zakończył się wynikiem 25-17, również w niecałe 15 minut.
Witam serdecznie, trener Łaskovii Łask Bogdan Lipowski. Po meczu, który Mazovia wygrała siatkarsko zasłużenie, po prostu była w każdym secie lepszym zespołem i jak najbardziej zwycięstwo jest zasłużone. Czwórka tak samo już jest pewna prawdopodobnie dla Mazovii, która będzie walczyła o finał tej naszej ligi. Tutaj także gratuluję temu zespołowi i życzę sukcesów w play-offach. My jesteśmy na miejscu tym, którym zakładaliśmy sobie przed ligą i tak prawdopodobnie skończymy. Także ze wszech miar udał się rewanż Mazovii za porażkę u nas 2-3 w Łasku. Także gratuluję trenerom i życzę sukcesów w play-offach. Dziękuję.
Trzecia odsłona to już postawienie kropki nad i przez drużynę mazowianek. Trener Wysocka, widząc dobrą grę zespołu, postanowiła dać szansę pokazania się wszystkim zawodniczkom rezerwowym. Gra bardzo dobrze układała się w przyjęciu oraz w polu ataku. Wychodziły nam wszystkie elementy. Wynik trzeciego seta 25-14.
Wrażenia po dzisiejszym meczu?
Wrażenia są pozytywne, wiadomo. Wygrałyśmy mecz 3-0. Dzięki temu mamy szansę na to, żeby być w czwórce i grać dalej w play-offach.
Czyli dość dobrze oceniacie wasze szanse w lidze w tym roku.
No, myślę, że jest, jak dobrze zagramy i na swoim poziomie, bez robienia większych takich błędów, powiedzmy, no, z Ligi Młodzieżowej, no to myślę, że jest szansa, żeby wyjść może z grupy nawet.
No i tego wam życzę.
No, dziękuję bardzo.
Grajcie tak jak dzisiaj.